Pam, para, pa, pam, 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 pam. Nowe zestawy Barbie.
Mam tutaj tyle tych zestawów, że nie wiem, który mam nagrać. Pomyślmy. Hejka kochani, witajcie na kanale Marivo w kolejnym nowym odcinku. Pod ostatnim haulem zakupowym zostawiliście aż jedenaście tysięcy łapek w górę, dlatego muszę otworzyć kolejny zestaw z tego haula.
Ale nie wiem, który mam otworzyć.
Aż mnie głowa boli, bo cały czas myślę...
Który zestaw mam otworzyć? Hm.
Nie, to nie będzie żaden z tych zestawów. Dzisiaj otworzymy coś znacznie większego, coś znacznie droższego.
Coś znacznie fantastycznego!
Ale co to będzie? Nie powiem wam, zaraz sami zobaczycie. Najnowszy domek Barbie Malibu House! Ale on jakiś duży na ten Malibu House. A nie, to jest Dreamhouse, najnowszy. To nie ten, to poczekajcie, jeszcze. Na społecznościach zdecydowaliście, że otworzymy sobie ten domek Dreamhouse Malibu House. Dotrzymuję słowa i dzisiaj wam go pokażę. Zanim zaczniemy, zostawiamy łapkę w górę, jeśli chcecie więcej takich filmów i żebym otworzyła więcej zestawów Barbie. dwadzieścia tysięcy łapek w górę i robię mega opening zestawów Barbie. Otworzymy dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści. O! Otwieramy! Ua! Już mnie świerzbią ręce, żeby go otworzyć. Otwieramy.
Otwieramy! Otwieramy!
Barbie Malibu House ma aż sześćdziesiąt jeden centymetrów. Wow, sześć pokoi, dwadzieścia Wow, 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 wow.
Pięć akcesoriów! Woohoo!
Uuu, on jest taki piętrowy. Podążając za strzałką, zaczynamy otwieranie.
Barbie, Malibu House, Barbie, Malibu House, Barbie, Malibu House, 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 House.
Jest tak duży, że mogę się za nim ukryć. Moje magiczne nożyczki do...
Rachu ciachu już są! Rachu ciachu, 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 ciachu.
Jak to mówią, rachu, ciachu i postrachu. Otwieramy. A, otwieramy, ale jestem ciekawa, jestem ciekawa, co to będzie. <laughs> Odwracamy. Kiedyś spadnę z tego krzesła. Ojej, jest całe wypchane po brzegi. Ale jak jest ładnie poukładane, aż żal to rozwalać. A tak w ramach przypomnienia, ten domek kosztuje prawie czterysta złotych. Napiszcie mi w komentarzu, czy warto i który domek wam się bardziej podoba. Czy Malibu House, czy może Dreamhouse? Zobaczmy, co jest w środeczku.
W pudełku jest mnóstwo elementów, one są wszystkie tak fajnie zapakowane, posegregowane. Na pewno będzie bardzo dużo składania, a miałam taką że jednak nie będę musiała tego składać.
Taką małą, bardzo małą nadzieję,
Muszę przez to przebrnąć.
Fiu, fiu, fiu. Trochę się tego nazbierało. Iwona Budowniczy zawsze da radę.
Ta, ta, ra, ra, ra. Teraz to. <laughs> Podłoga już jest. Prawie. Tu to chyba będzie kuchnia. U, a to coś jest obrotowego. Cią, cią, cią. Teraz to łączymy. A, i to do tego są te, te pałączki. Zobaczcie, jaki system. Ha, jakie sprytne. I nawet się rozkłada. Podłoga. Otwarło się. Mamy drugie skrzydło domu. Wow, wow, zobaczcie, jaki ten domek jest ogromny. Ja nawet nie przypuszczałam, że on będzie taki wielki. Naprawdę. No i jeszcze zostały mi elemenciki do meblowania. No, teraz to się szykuje najlepsze.
Naklejeczki.
Zawsze te naklejki naklejam krzywo. Spójrzcie, jaki ten domek jest duży. Po opakowaniu nie spodziewałam się, że będzie aż tak duży. Wiedziałam, że coś pójdzie nie tak. Zobaczcie, zobaczcie, zobaczcie. Rozerwałam. Ale on jest duży. Jest sześć pomieszczeń. Kuchnia, salon, łazienka i sypialnia na samej górze. Ale wiecie, co w nim jest najlepsze? Że on jest składany! Nie wierzycie? To zobaczcie. Zaraz wam pokażę niedowiarki. Ha, zobaczycie. Ciach. Ciach. Do środka. Ciach. Ciach. I jest złożony.
Uuu, nawet ma blokadę.
Kto by chciał mieć składany dom? Łapka w górę. Te składanie jest bardzo fajne, bo on teraz dużo mniej miejsca zajmuje, zobaczcie. A wtedy był taki rozłożysty. Teraz go składamy, wkładamy go do szafki i zajmuje nam bardzo mało miejsca. Dosyć tych wygłupów. Rozkładamy i sprawdzamy, jak wygląda w środku.
Tururururum. Jakie to szybkie? Elegancio. Tutaj jestem! A teraz zobaczymy, jak wygląda w środku. Tylko muszę chyba zaprosić jakieś lalki, bo ja to się raczej tam nie zmieszczę. A może zamieszkają w nim siostry Barbie?
Hejka! Witajcie w naszej jadalni!
Tu jest jadalnia. W zestawie były takie krzesła. Zobaczcie, takich krzeseł to jeszcze nie miałam.
Stół z zastawą.
I naklejkowy regalik.
Z taką małą półeczką.
Tutaj też jest półeczka na akcesoria. A z boku stoi nieszczęsny grill.
Z oderwaną naklejką. Ua!
Jadalnia jest dość przestronna, pomieści cztery laleczki i bez problemu jest do niej dostęp, także można się śmiało bawić. A tu mamy kuchnię. Jest lodówka, sprawdźmy, czy pełna. U, o nie, pusta.
No przepraszam, dopiero się wprowadziłam.
Jest też kuchenka ze zlewem. A ja mam pewien problem.
Mi te drzwiczki nie chcą się zamknąć.
Pium, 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 pium. Ło, muffinki!
Jajko w kształcie serduszka, ale sweet.
I mikser. Stacy zajmuje salon. Jest różowa sofa, taka pikowana. Szkoda, że nie jest z prawdziwego materiału. Jest też stoliczek z szachami Barbie. A tutaj jest takie jedno czary mary. Tarararararam. Wow! I zmienia nam się ściana. <laughs> Ten domek ma obrotową ścianę. Tutaj mamy kino domowe i telewizor. A tutaj mamy kominek.
Są schody do samej góry.
A one są obrotowe, żeby je można było schować i zamknąć domek, widzicie? Na piętrze jest łazienka,
Tu jest umywalka.
szczoteczka i suszarka.
Hej, nie czuję, jak rymuję. Tu, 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 tu jest umywalka. Tu, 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 szczotka i suszarka. Tu, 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 tu.
Jest jedna bajera. Ona jest otwierana i mamy szafeczkę na dużo kosmetyków. Odwracamy sobie prysznic i możemy się kąpać. Jest też toaleta, która nie jest zaczepiana. I hydromasażer do stóp.
Widzieliście kiedykolwiek taki hydromasażer?
Ale dla lalek pasuje idealnie. A tu na samej górze mamy sypialnię z trzema łóżkami. Wiecie, one są składane. To się podnosi do góry, te łóżeczko też się podnosi do góry i to również. I jest też taka pościel z kieszonką. Na co ta kieszonka? Że niby śpiwór? <laughs> Wiecie, co mi się najbardziej podoba w tym domku? Że te wszystkie przestrzenie są otwarte, dzięki czemu można się bawić, tworzyć historie i żadne ściany nam nie przeszkadzają. Tylko jak go umebluję, to już go nie będę mogła złożyć. Będzie musiał stać u mnie na stałe. Jestem mega zaskoczona tym domkiem. Nie mogę wyjść z zachwytu, naprawdę postarali się. Sama bym w takim domku chciała zamieszkać.
Może i byś nawet zamieszkała, gdybyś nie była taka wielka.
A teraz uwaga, hokus pokus. Ha, sam się składa. A chcecie zobaczyć, czy ten domek jest większy od Dreamhouse? To chodźcie. Zaraz zobaczymy. To jest Dreamhouse numer jeden, a to jest Dreamhouse numer dwa. Uwaga, a teraz porównanie. To jest Malibu House. Jest dużo niższy, ale za to bardziej rozłożysty. Napiszcie w komentarzu, który domek wam się bardziej podoba. Dreamhouse numer jeden, Dreamhouse numer dwa, czy może Malibu House? Jeśli też podoba wam się ten domek, to szybciutko zostawiam łapkę w górę. Jak pod tym filmem będzie dwadzieścia tysięcy łapek w górę, to pojawi się kolejny film z tym domkiem Dreamhouse i zrobimy sobie mega, mega opening zestawów Barbie. Mam ich tyle, że ja je będę otwierała rok. dwadzieścia tysięcy łapek w górę i otwieramy mega dużo zestawów Barbie. Pamiętajcie również, żeby subskrybować kanał Marivo. W tym miejscu znajduje się znaczek do subskrypcji.
Klikamy, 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 subujemy, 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 yo, subujemy, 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 yo.
Wpadajcie też na mojego Instagrama, TikToka i Snapchata. Na Instagramie codziennie nowe relacje, nowe nowości. Instagram, TikTok, Snapchat. Instagram, TikTok, Snapchat. Wysyłam buziaczki i pozdrowionka wszystkim moim widzom. Buziaczki kochani, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, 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 pa. Jesteście ciekawi, co następnym razem dla was przygotuję? To wróćcie w następnym odcinku. Pa, pa. A ja teraz idę się pobawić moim nowym Malibu House.